Cześć, witajcie, to ja, to ja, to ja, to ja Ziemowit. Startujemy od razu szybko, bo mam mało czasu. Sporo się stało poza nagrywaniem. E, pochodziłem sobie trochę po całej mapie. E, z dobre dwie godziny sobie po, poszukałem kilku dobrych przedmiotów. E, kilka, kurczę, fajnych misji porobiłem, żeby tego już nie tłuc na odcinku. Przerobiłem sobie, jak widzicie tutaj, znalazłem te błyski księżyca i inne kule, co mam tutaj w lewym dolnym rogu, jak pewnie widać. Po prostu porobiłem takie żmudne rzeczy, które i tak bym musiał zrobić, żeby zajść dalej, ale nie chciałem tego pokazywać na odcinku, więc, więc no, pokupowałem, pokupowałem sobie parę rzeczy u barmana i jest spoko. I możemy teraz zrobić w końcu coś bardziej produktywniejszego. E, planowałem zacząć sobie tutaj od rozmowy z tym oto facetem, bo pobrałem sobie wszystkie możliwe dostępne misje tam w barze od różnych stalkerów, jak i od barmana i będziemy sobie później robić. Ale teraz w planach mam tutaj ogarnięcie sobie chyba tej areny z Arnim. Arni. Mój kumpel Arni. Arni. Mój kumpel Arni. Arni. Mój kumpel Arni. Arni w mundurze metalarni. Jeśli wiecie, o co chodzi. No i tutaj e, są walki jakieś ogólnie. Kilku mi ludzi o tym mówiło.
Dwa świeże ochłapy mięsa.
I są areny, proszę państwa. Świeże ochłapy jakieś.
Jeden z nich skończy jako karma dla psów. Dosłownie.
Dobry dubbing, nie powiem.
Zaczynamy.
I dobra, nie wiem, o co tu chodzi. Mamy chyba tylko śrubę, tak? Czy musimy... A, nie, cały ekwipunek mamy. Czy tylko pistolety?
Dawaj, wykończ go.
E, dobra. Nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie jest typek.
Dawaj, wykończ go, dobij.
Ale musimy po prostu tutaj porobić te areny.
Go, dobij.
Co by tu dużo mówić.
Strzel mu w twarz. Wypuścić psy. Jeden frajer już nie wstanie.
Jak wypuścić psy? Nie wypuszczajcie psów. A, i co? I to była tak szybka walka? O co chodzi?
Uwaga, stalkerzy.
A, moje rzeczy. O, mam tą kamizelkę wojskową właśnie dobrą znalazłem.
Potrzebujemy ochotników. Niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
I kilka tych fajnych przedmiotów. Spoko.
Zainteresowani? Niech zgłoszą się do baru.
Biorę wszystko z powrotem. I co? Chwila. Co, i mogę znowu z nim ten zawalczyć? Mów dalej. Jestem gotowy na kolejną walkę? Czy o co chodzi?
Nowa walka. Dwóch kandydatów do wąchania kwiatków od spodu.
A.
Obaj przeszli.
<laughs> Będziemy wąchać kwiatki, myślicie?
Dobij go, dobij.
Nie sądzę.
Pokażcie, czego się nauczyliście. Jazda.
Dobra, ale słuchajcie, plan jest ogólnie taki, bo rozkminiłem sobie, jak już mówiłem, pochodziłem po mapie wcześniej poza nagrywaniem, żeby mieć łatwiej później.
Wykończ go. Spójrzcie, co się dawaj.
I
Dźgnij go w twarz.
tylko po to, żeby znaleźć przedmioty, które będą mi później potrzebne do, do przechodzenia dalszego etapu gry.
Dźgnij go w twarz. Lekarza, lekarza.
I, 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 i co?
No cóż, już mu się nie da pomóc.
Matko, nie mogę się wysłowić.
Rzeźnik.
Eee, będziemy robili zaraz po tym misję od razu główną, bo tych pobocznych i tak, do tych pobocznych i tak się nie nadaje, jak Patryk stwierdził, więc zrobimy sobie bez problemu główną fabułę i sobie możliwe, że całkiem szybko skończymy Czarnobyla.
Szerzej do nowego kandydata Stalkera zwanego Naznaczonym. Dzisiaj się przekonamy, czy jest prawdziwym zawodnikiem,
Jeśli skończymy Czarnobyla zbyt szybko, to porobimy sobie jeszcze tymi, tych misji trochę.
czy tylko kawałkiem mięcha.
O kurde, strzelba.
Z boku go, z boku. Wykończ go.
Porobimy sobie tych misji.
Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Dawaj.
Okej.
Wykończ.
Uuu, tu jest dwóch.
Z boku go, z boku.
Dobra, dobra, chwila, bo ja nie mogę tak gadać, ja muszę się skupić.
Dobij go, dobij.
Szlak, nie mogę go dobić, bo nie wiem sam, co się dzieje.
Uwaga. Wykończ go, wykończ sukinsyna.
Dobra, jeden chyba padł, mam nadzieję. Jeszcze stoi. Okej, dobra, muszę się przetransportować gdzie indziej.
Strzel mu w twarz.
Mam tu jakieś skrzynki z bronią, czy z, może z, z, z życiem, z apteczkami?
Wykończ go, dźgnij go w twarz.
Czy coś na tej zasadzie?
Wykończ go. Dobij go, dobij.
Dobra, jeden nie żyje. Ale drugi mnie wykończył z daleka. Mm-hmm. Nie podoba mi się to. Dobra, dobra, dobra. Ostatni zapis. Co? Jak ostatni zapis? Ostatni zapis będzie pra- po drugiej walce, prawda? Nie, no jaja se robisz chyba. Co to ma być? Nie no, zajebisty zapis. Czy ja po każdej walce muszę robić, kurde, osobny za... Nie, no świetnie. No jeszcze nie poszedłem tam, gdzie chciałem. Co za idiotyzm. Dobra, ogólnie e, ciekawa sytuacja, bo teraz monitorowałem z Patrykiem, że film z Poltergeistem się wybił na ponad tysiąc wyświetleń. No to mnie zlagowało oczywiście. Nieważne. E, wybił się na ponad tysiąc wyświetleń, tam ma teraz tysiąc trzysta czy coś. Dla mnie to są kosmiczne liczby i mi się bardzo to podoba. E, I co dalej z tym związanego? Nic, będziemy robić krótsze formaty filmów, bo widzę, że te trzydziesto-czterdziestominutowe się nie wybijają, a ten dwudziestopięciominutowy, który był z Poltergeistem, całkiem dobrze się trzymał.
Stalkerzy, jeśli chcecie odpocząć, zjeść, napić się, porozmawiać lub znaleźć pracę,
I ten też może takiej długości będzie? Kto wie? Dobra. Czekaj, F sześć, wiadomo, zapisujemy. Mów dalej, jestem gotowy, bijemy się po prostu.
sto dla was i dajcie świeże odlewę mięsa.
Cały ten odcinek spędzamy na walkach. A jak skończymy walki na tyle, że już nie będę mógł ich przejść, bo prawdopodobnie...
Jeden z nich skończy jako karma dla psów.
Znaczy one się kończą, jak znam życie.
Dosłownie.
Ale jeśli rzeczywiście nie mają końca, to jest taki endless mode, załóżmy, no to zaraz potem będziemy
Zaczynamy. Ruszaj się, cholera, nie stój. Strzel mu w twarz. Go, wykończ go.
robili już główną fabułę dalej.
Dawaj, wykończ go. Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
O kurde.
No brachu, dźgnij go w twarz.
Yes, sir.
Wypuścić psy. Jeden frajer już nie wstanie.
<laughs> Jeden frajer już nie wstanie, dokładnie. Dobra, F sześć, kolejne, lecimy dalej, nie? Bo dalej jestem gotowy. No z tymi strzelbami będzie dziwnie, bo teraz mamy na, na karabiny normalne, nie?
Obaj przeszli pierwszą rundę. No, pokażcie, czego się nauczyliście.
A zaraz będziemy mieli strzelby jeszcze i to każda broń jest w każdej rundzie inna. Znaczy inna broń w każdej rundzie, o to chciałem, to chciałem powiedzieć.
No, dźgnij go, spójrzcie, co on wyprawia.
Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, no. Nie ma co na daleko się trzymać.
Dobij go, strzel mu w twarz. Wykończ go. Z boku go, z boku.
Właśnie się do niego zakradnę, nie?
Dawaj.
Jeśli mnie nie zobaczy, rzecz jasna.
Dobra, nie żyje.
Lekarza, lekarza!
Lekarza, lekarza.
Cóż, już mu się nie da pomóc.
Cóż za dobry lektor normalny. Ja pierdzielę.
Rzeźnik.
Dobra, F sześć, lecimy po kolejną walkę. Tym razem jest ta z strzelbami.
Chrzest bojowy dla nowego kandydata stalkera zwanego Naznaczonym.
Dostanę z tego sporo kasy jeszcze pewnie. Albo itemów. Nie wiem, ludzie mi różnie podpowiadali, ale to jest dwóch typów teraz, dobra.
Dzisiaj się przekonamy, czy jest prawdziwym zawodnikiem.
Jay jest prezydentem, Jay jest zawodnikiem.
Kawałkiem mięcha.
Jaja jest trenerem, ja jestem jego zawodnikiem.
Dźgnij go, co on wyprawia.
Nie, nieprawda.
Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Dawaj, wykończ go.
Okej. Żeby mnie tylko drugi nie zaszedł od tyłu. Okej,
Dawaj, wykończ go.
okay, nie wiem gdzie on jest. Okej, jeden nie żyje.
Dźgnij go w twarz.
Gdzie jest drugi?
Mu w twarz. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Uwaga.
Okej, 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 okej. K K Downing.
Dźgnij go w twarz.
Okej, szlak.
Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Dźgnij go w twarz.
Gdzie on jest? Jeden. Drugi.
Tych dwóch nie miało szans.
Nie miało szans z potężnym strielokiem ziemowitem. Okej, F sześć. Do tego momentu jeszcze nie dotarłem. Oto moja nagroda. Mów dalej. No teraz yy, przyszedł są wojownika, prawdziwego wojownika, czas na walkę drużynową. Do pomocy dostajesz dwóch kotów. Jeszcze nie walczyli, ale to braci, więc musiałem ich wstawić do drużyny. Dobra, ważne dla mnie jest to, czym będę walczył. Ale to jest teraz drużyna jakaś, tak?
Bandyci kontra żółtodzioby.
O, trzech, o kurde. Czyli to będzie coraz więcej ich, prawda?
W roli żółtodziobów naznaczony wraz z kolegami.
No tak, im więcej, im więcej ludzi, tym lepsza broń. Wi- wiadomo, nie? Są jakichś dwóch idiotów. Co, normalnie dobra kałacha, okej, polecam. Chciałem przyszłość.
Dobij go, dobij go z boku.
Okej. Okay. Oj, strelok.
Wykończ go, wykończ go, dźgnij go w twarz z boku.
Nie widzę go, nie widzę go.
Na oprachu, dźgnij go w twarz. Tylko spójrz, strzel, tylko spójrzcie, co on wyprawia.
O kurde, mam mało H P. Nie podoba mi się to. Nie, zostaw mnie.
Dawaj, wykończ go.
A, mnie strzelił.
Wykończ go, wykończ sukinsyna.
Krwawiłem. Nieważne, dobra, ostatni zapis. Idziemy jeszcze raz. Ależ zabawa, nieprawdaż? Ależ zabawa. To może być kolejny odcinek z potencją...
Uwaga, stalkerzy.
Potencją? Z, z potencjałem, a nie potencją.
Potrzebujemy ochotników dzisiejszym show bandyci kontra żółtodzioby.
Z potencjałem na tysiąc subów. Wyświetleń. Dobra, dawaj, nie mogę tego jakoś skipnąć?
Dziobów naznaczony wraz z kolegami.
No nie mogę, muszę tą cutscenkę oglądać za każdym razem. Dobra, ale jednego zdjąłem teraz jakoś szybko, nie wiem o co chodzi. Dobra. Ja sobie ich oznaczę lornetką właśnie, bo mogę takie rzeczy robić chyba.
Uwaga. Dawaj, ruszaj się, cholera, nie stój tak. Uwaga.
Nie, dobra.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
To nie był dobry plan.
Dźgnij go w twarz. Dawaj, wykończ go.
Tam to jeden był jakiś kurczę zieloniak, a dwóch chyba żołnierzy, nie?
Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Uwaga.
Okej, no i jak krwawię na przykład teraz?
Z boku go, z boku. Dawaj, wykończ go.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Wykończ go. Wykończ syna. Dźgnij go w twarz.
Okej, mam problemy, nie? I to takie porządne.
Tylko spójrzcie, co on robi. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Na opraku, dźgnij go w twarz.
No, proszę. Kuźwa, no. Ciężcy są, ciężcy są. I to w cholerę. Ja żartuję, jestem po prostu słaby. Eee, dobra, ja się z nim pobawię jeszcze. Na tym polega ten odcinek. Dzisiaj walczymy. Odcinek będzie się nosił no, tytułem Walka!
Uwaga, stalkerzy. Potrzebujemy ochotników niebezpieczne.
Całe szczęście jestem cały czas na tym save'ie, e, gdzie walczę już z tym karabinem i z trzema ludźmi, bo jakby, jakbym miał wszystko od nowa robić cały czas, za każdym razem jak zginę.
W dzisiejszym show bandyci kontra żółtodzioby. W roli żółtodziobów naznaczony wraz z kolegami.
No to by było trochę dziwne, ciężko by to było. Nieważne. Ale tak, plan był nagrać dzisiaj dwa odcinki, niestety skończy się na razie na jednym, ponieważ czasu mi brak i trochę sił już. Dzisiaj miałem męczący dzień. Eee, I plan, plan był... Co on ma na sobie? Jakiś kurde hełm żelazny. O kurde, z czego on mnie zdejmuje? Fuck. Ja nie mogę tak gadać. Dobra, powiem teraz. Plan był taki, żeby robić dzisiaj film z aren i z pójścia do tego laboratorium znowu. Po coś tam, nie wiem, główną misję ogólnie będziemy robić w drugim odcinku. E, w dziesiątym już wtedy, bo to będzie dziewiąty. A teraz miały być tylko walki. Już to mówię któryś raz. Dobra, po prostu tak zrobię. Tak, <laughs> tak będzie. Eee, teraz muszę się skupić. Ostrzegam, że nie będę nic teraz gadać w tej próbie. To jest ta próba, którą wygram.
Bandyci kontra żółtodzioby. W roli żółtodziobów naznaczony wraz z kolegami.
A może też będę gadał jednak. Cholera wie.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Co to za wariat.
Wykończ go, spójrzcie, co on wyprawia. Dobij,
No to jest ten pierwszy z maską. Okej, no on mi już z czegoś strzelił taki, taki strzał.
On wyprawia.
No i kuźwa, dymają mnie po prostu w dupsko jak chcą. Ja nie wiem, ja może muszę jakąś inną taktykę obrać. Ja nie umiem strzelać z tej broni, zacznijmy od tego. To z kałach, ja w C S-ie tak samo mam. Nie umiem z kałacha strzelać w kała, w kałachu, w C S-ie. <laughs> O nie. Jestem gotowy, albo może nie jestem gotowy, nie wiem. Jeszcze parę razy podejdę te walki, a jak mi kurde nie będzie szło, no to...
Bandyci kontra żółtodzioby.
O, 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 no to nie będziemy robić walk.
W roli żółtodziobów naznaczony wraz z kolegami.
Dobra, no nie wiem. No nie mogę się na trzech od razu rzucać, bo, rzucać, bo oni mnie rozstrzeliwują jak stryloka. Ale jak oni się rozproszą, to jest jeszcze gorzej.
Dobij go,
No, tu wyjdzie, tu wyjdzie, jak nic.
Dawaj, wykończ go.
Nie strasz mnie. Z czego on kurde strzela? Panie. Nie podoba mi się to. To może być większy problem ogólnie. Ale dla mnie to nie będzie nigdy problem, bo ja się umiem strzelać. Na strzelca chodzę, jestem strzelcem, strylokiem, tak?
Bandyci kontra żółtodzioby.
Nie chodzi o tego łódzkiego strzelca.
W roli żółtodziobów naznaczony wraz z Kolegami. Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Ani tego warszawskiego. Tylko po prostu jakiegokolwiek. Dobra. Ja rzeczywiście nie mogę się dać rozproszyć. No nie, dobra, z takiej odległości oni mnie zdejmą. Jeden ma chyba pistolet, drugi ma strzelbę, a trzeci ma karabin. Czy dobrze myślę? Dobra, jeden nie żyje. Ja mam jeszcze jakąś, jakąś dziwnie dużą ilość H P jak na ten moment. Dobra, tu jest drugi, widzę. Dobra, nie żyje. I to trzeci został tam, dobra.
Wykończ go. Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
No jak?
No dźgnij go w twarz.
Gościu! Nie! Nie! Tak blisko było. O. Dobrze, dobrze. Wyciągamy z tego wnioski. Trzeba dwóch zajść od prawej.
Z Czarnobyla dołączcie do powinności.
<laughs> Jeśli działają tak samo, a ta gra jest tak stara, że pewnie działają tak samo.
Czeka na nas ogromna w dzisiejszym show bandyci kontra żółtodzioby.
All right. Nie podoba mi się tylko ta ilość tych głosów tutaj, kuźwa, dubbing, stryloki.
W roli żółtodziobów naznaczony wraz z kolegami. Dźgnij go z boku.
Dobra, plan jest prosty. Lecimy tu.
Dobij go,
Lecimy tu.
na opraku, dźgnij go w twarz.
Ja tych dwóch to fartem zabiłem. Dobra. Krwawie, co mi nie pomaga. Dobra, ten, ten, po, ten po lewo ode mnie ma strzelbę.
Strzel mu w twarz, wykończ go. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Nie stój tak.
No, halo. Dobra, je, kolejny, kolejny jest dead. Gdzie jest trzeci?
Strzel mu w twarz.
On okaże się to, że zaraz ze strzelbą gdzieś na mnie czyha.
Wykończ, wykończ sukinsyna. Dobij.
Nie wiem, gdzie on jest.
Dawaj, wykończ go. Strzel.
Dobrze, chyba mi towarzysze pomogli.
Nawet kosa trafia czasem na kamień.
On, on miał strzelbę. O kuźwa, nie dziwię się, że mnie zdejm-, zdejmował mnie z niej w tak szybkim tempie. Dobra, kolejna. Kolejny zapis, co dalej? Oto nagroda, mów dalej. Czeka dziś wyjątkowa walka, nawet wojskowi już to, o tobie słyszeli, na co się dziwisz? Oni też tu walczą, wśród widzów jest nawet generał. Kolesie ze specnazu <laughs> albo OMONu. Mają dobrą broń, jak możesz się spodziewać niezły pancerza, ale nie bój się, przecież nie zostawię cię tak na pastwę losu. Dostajesz kamizelkę używaną przez tych z wolności. Jest lekka, więc nie będziesz spowalniać. Dalej pokaż im, że ja, stalkerzy to nie jacyś chłopi do bicia. Powodzenia, dawaj, lecimy. Zapisałem, więc nie będzie problemu.
Dzisiaj wyjątkowa walka.
Ale to jest jeden, czy też kilku? No nie, dwóch jest, dobra.
Goście z potężnego OMONu spróbują powstrzymać niesamowitego naznaczonego.
To jeszcze nie tak źle.
Wykończ go.
Niesamowity, naznaczony, wygrałem cztery walki, już mnie tak tytułują.
Pokaż im, na co cię stać.
Dobra, ale mamy kałacha przynajmniej dobrego.
No, dźgnij go.
Nie jest źle. Poza, poza pancerzami pewnie mają też całkiem dobrą broń.
Co on wyprawia?
Okej, cały magazynek z kałacha go nie zabił, to może być cięższe. A trafiłem chyba większość.
Dobij go, dobij. Na opraku, dźgnij go w twarz. Strzel go, dobij.
Dobra, on nie ginie, on jest kurde jakiś mocny.
Wykończ go.
Nie może amunicji nie starczyć, zdajcie sobie z tego sprawę. Dobra, jeden nie żyje.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Ja mam tak mało życia. No i skąd on się tu wziął? <laughs> Ja pierdykam, dobra, nie mogę dostać żadnego damage'a. Nie mogę dostać nic, zero, żadnego pocisku. Bo <laughs> od razu krwawię. I to mocno. Jak kobieta podczas... Yy, no. Jestem gotowy.
Dzisiaj wyjątkowa walka.
W ogóle ostatnio mnie spotkało kilka takich przyjemnych bardzo sytuacji dla serca.
Goście z potężnego O M O N u spróbują powstrzymać niesamowitego naznaczonego.
Dużo osób mi mówiło, wprost niektórzy, yy, jak fajnie mi się, jak fajnie im się mnie ogląda. Doceniam jak najbardziej i staram się żyć dla takich ludzi.
Nie stój tak. Strzel go z boku. Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Okej. Let's go dalej. Ciekawe, po, co po tych omonach jest.
Dzisiaj wyjątkowa walka.
Amonach. Czy tam specnazach jakichś kurde specjalnych. Nie wiem, co jest dalej.
Goście z potężnego O M O N u spróbują powstrzymać niesamowitego naznaczonego.
To może mam jakiś granat. Może mam jakiś granat, którego mogę użyć. Fajnie by było. Nie powiem. Mam? Czy mam tylko broń?
Pokaż im, na co cię stać.
Mam jeszcze nóż. A i mam... Uuu, to warto wiedzieć, że mam apteczkę. Na przykład nie wiedziałem wcześniej. O kurde, dobra, zaraz to będzie jakiś... Tutaj wyjdzie.
Sukinsyna. Wykończ sukinsyna.
Nie mogę podchodzić na blisko. Gwarantuję, co on ma. Nie widziałem, co on ma. On miał strzelbę jakąś potężną. Ja muszę się z dala, z dala trzymać od niego, zdecydowanie. Na, bli na blisko cały magazynek z tego akacza go nie zabije.
Stalkerze, chroń świat przed żoną. Dołącz do powinności.
Nie zabiję.
Wyjątkowa walka.
Oh yeah.
Goście z potężnego O M O N u spróbują powstrzymać niesamowitego naznaczonego.
Holy shit. To będzie odcinek poświęcony emocjom. Odcinek poświęcony krwi. I kurczę, walce.
Pokaż im, na co cię stać. Tylko spójrzcie, co on Z boku, z boku.
Czemu ja zaczynam z takim low H P? Przepraszam bardzo.
Dawaj, wykończ go.
Co to jest w ogóle? Pendrive Strzeloka. Wygodny sposób na przechowanie i przenoszenie danych, ale po co mi to?
Zgnij go w twarz. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Ruszaj się, cholera, nie stój go w twarz.
Użyję jednego bandaża, bo tu mam tylko jeden bandaż. Aha, jeszcze jedną apteczkę.
Wykończ sukinsyna. Dawaj, wykończ go. Ruszaj się, cholera, nie stój, wykończ go.
Nie, no to jest kurwa nie do zrobienia. Kurka wodna znaczy się.
Strzel.
O. Dobrze, dobrze, ja, ja, ja dam radę, ja dam radę, bez problemu.
Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności. Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
Mów dalej. Jestem gotowy.
Dzisiaj wyjątkowa walka.
Czy ja dam radę? Czy ja dam radę? Ledwo ostatnio zabiłem jednego. Gdybym, gdybym miał apteczkę, znaczy gdybym, gdybym się zorientował, że mam apteczkę, to by było łatwiej, bo bym mógł jeszcze mieć szansę tamtego drugiego zabić.
Goście z potężnego O M O N u spróbują powstrzymać niesamowitego naznaczonego.
Ale widzieliście, ile musiałem strzelać w tamtego jednego, żeby go chociaż trochę ubić.
Wykończ, wykończ, wykończ go.
Dobra, ale to było tutaj. Muszę się też patrzeć na moją ilość H P, nie? To mi...
Tylko spójrzcie, wykończ sukinsyna.
Okej. Bandaż. Bandaża fajnie użyć na krwawienie.
Dawaj, wykończ go.
Nie wiem, który jest ten, ten ze strzelbą, bo on mnie może zmucić. Pytanie, czy jak ja zabiję jednego, ubiję, to czy ja mogę podnieść po nim broń?
Go, wykończ go, wykończ sukinsyna.
Nie słychać kuźwa strzałów nawet. Nie słyszę nawet strzałów, nie mogę ogarnąć, kiedy on do mnie na nawala, nie? Bleh. Głos mi się załamuje.
Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności.
Dobra, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Wciąż pokaż im, na co cię stać.
Ubiję. A po prostu prosto będziemy szli.
Dawaj, wykończ. Strzel mu wykończ.
Mogę.
Dawaj, wykończ go.
A tak chce się, nie? To coś da?
Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Czajcie, że to jest kuźwa tak gównianie zrobiona gra, że on tu wystarczy, on po prostu tekstura do mnie mierzy, grafika do mnie mierzy i ja po prostu y, zostaje mi wpisana do konsoli komendy, że mam zginąć, tak? On nie wykonuje żadnej czynności, on po prostu y, ma swoją grafikę, gdzie mierzy do mnie bronią, a ja mam za zadanie zginąć, tak?
Czarnobyla, dołączcie do powinności.
Po tym jak to zrobi. Nie ma żadnego dźwięku, żadnej animacji, nic.
Goście z potężnego O M O N u spróbują powstrzymać niesamowitego naznaczonego.
Zajebista gra, po prostu świetna.
Dźgnij go w twarz.
A może ja do nich kurde z kosą muszę podchodzić, co?
Na co się stara, nie stój tak.
Może muszę się postarać, żeby do któregoś się zbliżyć na odległość ręki.
Dźgnij go w twarz. Dźgnij go w twarz.
Bo chyba ja jest robisz...
Dobij go, dobij. Wykończ go, nie stój
Okej, jestem w dosyć niebezpiecznej lokacji. Okej,
Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
okay, jednego ubiłem. Apteczka.
Uwaga, tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Biorę od niego broń.
Dźgnij go w twarz.
Mogę? Dobrze, dobrze, teraz dobra. Mogę zapisać? Gra zapisana. <gasps> O kurde, tu się odrodzę. Nie gadaj.
Uwaga.
Nie wiedziałem, że tak można. Nie wiem, gdzie jest drugi, ale chwilę, mam broń inną. Czy ona ma więcej, większe szanse?
Uwaga, wykończ go.
Nie wiem, co to jest?
Ruszaj się, cholera, nie stój tak.
Okej, nie, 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 nie.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Dobij go.
Kuźwa, no, no, widzieliście, no miał.
Na opraku, dźgnij go w twarz.
Dobra, dobra, dobra. Czy ostatni zapis to będzie tu, gdzie przed walką, czy tu, gdzie, tu, gdzie zapisałem przed chwilą? Proszę, żeby tu była na, na, na arenie już. Proszę. Dobrze, kurde.
Wykończ sukinsyna.
A tam broń od niego podniosłem. Ja, ta broń jest bezużyteczna. Dobra, on jest tam. Widzę go.
Z boku go, z boku.
Dobra, dobra. Warto wiedzieć, że można na arenach zapisywać również grę. Mi na pewno ułatwi. Nawet następne rundy, które mam nadzieję, że będę wygrywał łatwiej. A dobra, nie, to czyli tutaj skoro mi się pojawia taki wysoki poziom, to ja na pewno będę miał jakiś limit tutaj walk. W końcu zostanę jakimś bogiem areny. Okej, nie, tak nie mogę. Tak zdecydowanie nie mogę. Jeszcze raz. Tak, dobra. A możemy też pozbawić go amunicji w sumie, jakbym się...
Wykończ go.
Okej. No teraz będzie z prawej.
Dobij go, dobij go. Syna.
Okej.
Dobij go, dobij.
No, ile władowałem? Full auto poleciało w niego, gwarantuję. Dobra, <laughs> wiecie, mam pomysł, naprawdę, jak go, jak go poranię bardzo, tak, no, że będzie już prawie leżał, to i tak zapiszę tę grę, bo przynajmniej będę się pojawiał w, mo- w momentach, gdzie już coś osiągnąłem. Od ostatniego razu. Dobra, on siedzi tu, jak zdążycie dalej, tak? Tak, dobra. A może bym się do niego zakradł i go ustrzelił z tego?
Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Może latarkę muszę włączyć. Bo on mnie może widzi. Zniknął.
Dawaj, wykończ, tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Muszę go zlokalizować najpierw. A on jest tutaj, nie?
Go, dobij.
Okej, F sześć. O pierdzie. Dobrze zapisałem. <laughs> Dobra, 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 dobra. Let's go, let's go, let's go, let's go. Nie będę pił wody, nie czas na to. Dobra, szybko, bo mi się odcinek już musi, kurde, kończyć. Ubijemy tych omzrikowców i możemy kończyć. Nie, prze, prze.
Z boku go, z boku. Wykończ sukinsyna.
On mnie zabije za szybko.
Tylko spójrzcie, co on...
No bo ja tą apteczkę zużyłem wcześniej już, nie? Chyba tak. Mogę użyć pendrive'a z oka? No nie.
Wykończ go.
Jestem tak blisko, mam wrażenie. Jestem tak blisko, naprawdę. Z czego on mnie ściąga? Naprawdę zastanawia mnie. Naprawdę. Eee, bandaż, bandaż i kurczę przeładowanie. Gdzie on jest?
Strzel mu w twarz. Wykończ sukinsyna.
Nie wiem, gdzie on jest. Zniknął z pozycji, w której był wcześniej.
Z boku go, z boku. Tylko spójrzcie, co on go.
No kurde, chciałem podnieść broń kosmiczną. Ja pieprzę, no. A on tak wychodzi na samym końcu, kiedy tracisz gardę, nie?
Ruszaj się, cholera, nie stój tak. No, dźgnij go mu w twarz.
Mam trochę problemy, bo nie mogę się ruszać zbytnio.
Cholera, nie stój tak.
No, oczywiście, no, no to są, to są boty, oni mają lepszy, lepszy, kurczę, system strzelania przecież, nie? O, mm,
Ruszaj się, cholera, nie stój tak.
Dawaj, wykończ go, wykończ go. Strzel mu w twarz, spójrzcie, co on wyprawia. No, dźgnij go w twarz. Wykończ go, dobij go, wykończ cholera, nie stój tak. Strzel mu w twarz, go, wykończ sukinsyna. Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Na opraku, dźgnij go w twarz. Wykończ go, wykończ sukinsyna. Strzel mu w twarz. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Uwaga. Dobij go, dobij go. Strzel mu w twarz.
Ile można mu w plecy strzelać?
Tylko spójrzcie.
Okej, nie mam broni.
Uwaga, dawaj, wykończ go.
To też nie?
Go z boku. Na opraku, dźgnij, dobij go.
To mam trzy pociski, no to skończymy to w trzech pociskach.
Sukinsyna.
No nie mogę tego skończyć w trzech pociskach, nie mogę, co? Oj, ostatni zapis, no i muszę lecieć teraz na takim low H P. Super, po prostu, kocham.
Strzelaj się, dźgnij go w twarz.
A nie, a dobra, tutaj jestem dalej, tak?
Dobij go, dobij. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Dźgnij go w twarz.
No, skąd miałem wiedzieć, że tu będzie? A, fajnie, że się kurde mapa glitchuje.
Wykończ go. Wykończ go. Wykończ sukinsyna. Przedstawiciele wojska przeszli w stan spoczynku.
Jakoś go ubiłem. I jakimś cudem wygrała się to nagroda. Mów dalej. Co dalej? Pora, żebyś pokazał, co cię stać. Powinność schwyta grupę bandytów, którzy sprawili problem stalkera w okolicy Rostoku. Czyli to jest następna. To jest mój dowód. Zaskoczyli ich w nocy, więc większość udało się wziąć żywcem. I tak mieli wszystkich stracić, więc przekonałem frakcję, żeby dali im szansę. Przeżyję, opuścić zanę w puszce, z lepszym losem niż śmierć tutaj. Jestem zbyt dobrze uzbrojeni. Kilka pistoletów, obrzynów i karabinów. Ale ich jest sześciu, więc się pilnuj do dzieła. Jestem gotowy. Chociaż nie wiecie co, to już będzie za długi odcinek.
Ciąży na nas
To sobie zrobimy dalej.
ochronić świat przed rozrastającą się zomą.
To w następnym, w następnym odcinku najwyżej e, sobie dokończymy te areny i, i pójdziemy dalej z główną fabułą. Na razie wam dziękuję e, za oglądanie. Życzę miłego wieczoru, bo prawdopodobnie wtedy to będziecie oglądać. Jak znam życie, tak mi się z kalkulacji e, tak mi z kalkulacji wyszło. <laughs> e, I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.